Hej, cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Pet Simulatorka, nowego Pet Simulatorka 99 i dzisiaj robię ten film, żeby pokazać wam mojego Shreka. Patrzcie, jaki ładny Shrek, normalnie. Udało mi się zdobyć takiego Huge Forest Wyverna. Myślę, że jak go podekspię, to będzie naprawdę potężny, bo aktualnie ma pierwszy poziom, także no trzeba go tutaj, widzowie, troszkę najeść, nie? Trzeba go tutaj troszkę, wiecie, żeby podjadł chłopak. Także zaraz zrobimy ekipę. No oczywiście moja ekipa cała wygląda tak, więc on zaraz tutaj sobie pewnie urośnie z tym poziomem. Znaczy, no nie tutaj, musimy pójść dalej, no ale zdobyłem takiego Huge Forest Wyverna, no i widzowie, nie mam w ogóle gemów. A jako że nie mam w ogóle gemów, to wam powiem o czymś, co zostało zmienione. I tutaj mam <laughs> totalnie jakby, totalnie mam taki, no wiecie, co się stało, nie? Coś takiego, bo generalnie daycare został zbufowany, dosłownie. Po tym jak nagraliśmy z Exdarem film, że wiecie, że jest ten bug na diament, on naprawdę był, można było korzystać jeszcze kilka dni wcześniej tak naprawdę z niego. No i ten bug został, no jakby to, że ten daycare był zbugowany na nowych kontach, to to naprawili i teraz mamy na naszych normalnych mainach, jeżeli macie dobre pety, ja wsadziłem tutaj takie, mamy o wiele więcej gemów za takie peciszki w daycare'ze i to naprawdę działa. W sensie nie są to jakieś potężne sumy, ale już wam pokazuję, odbieram oczywiście i zobaczmy, ile dostanę. No 28,8, no lepiej, widzowie, niż jak było, bo wcześniej dostawaliśmy od 200 do 2000, to było, no było to żenujące, prawda? Także teraz, patrząc na to, 28,8 nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Do tego Hasty Flag, Diamond Flag, tutaj Giant Coin, no sporo, sporo. TNT też, widzowie, które naprawdę jest przydatne. Jak ktoś farmi Emerald Coiny, TNT jest po prostu błogosławieństwem. Wiadomo, TNT się używa, albo tego Large TNT, no już wam pokazuję, jak to tutaj wygląda. Ja oczywiście mam bardzo dobre peciszki, mam też te shiny, nie? Mam tutaj shiny, dam troszkę też takich, także generalnie mam też 20 slotów, co daje mi jeszcze większy lucky level, widzowie. No bo im więcej slotów macie, tym więcej tego lucky levela zrobicie. No i ogólnie mamy tutaj nawet szansę na 41.1k diamentów. Jeżeli zrobię na przykład samych bigli, czekajcie, zobaczmy sobie same bigle, no to ja tutaj, widzowie, jakbym miał same bigle 31,3, lucky level 56. No wcześniej było tak, że dawaliśmy Princess Dragona razy 10 i lucky level był 22, no teraz 22,78, ale nadal 31,9, okej. A co jakbym dał Princess Dragon 20? 63,8? Chwila, moment, widzowie, chwila, moment, chwila, moment. Czy tutaj to działa tak, że jak damy lepsze pety, to mamy bardziej pewne to, że dostaniemy dużo gemów, w sensie, no dla przykładu tutaj dostalibyśmy raczej te 41, tak jak ja dostałem tutaj 30, no to czy to o to chodzi, czy jakby ta gra jest nadal zbugowana, widzowie? No, coś mi się wydaje. Czekajcie, dajmy sobie Prince Donkey. Ciekawe, jak Prince Donkey 20, ile on daje? 63,8? Nie, coś tu nie gra, widzowie, coś tu nie gra. Mamy chyba kolejny błąd na wizji. Uwaga, 63,8k.
Ale jak robię Princess Dragona Rainbow, a jak robię Shiny, chciałem powiedzieć 3, Shiny tutaj ma 44,7, no jakbym tutaj na przykład dorzucił jeszcze Shiny Princess Dragony i nie wiem, co tam, co jeszcze mam Shiny? Mam Shiny tutaj Princess Dragony Golden, tutaj Donkey, jak takie coś tutaj uzbieram, 63,8, cały czas pokazuje mi 63,8, więc nie opłaca się dawać najlepszych petów jednak, tylko mogę sobie zrobić, nie wiem, na przykład takie Donkey 20 i mogę najlepszymi petami chodzić, zbierać coiny, a jak dam Donkey 20, to i tak dostanę 63,8? Nie no, sprawdzamy to, widzowie, koniecznie. Co się dzieje normalnie? Prince Donkey za 63,8. Widzieliście to sami. Mogę zdobyć 70 koła gemów za takiego zwykłego Prince Donkey. Znaczy, ja nie mówię, że to jest złe, bo ludzie mają na przykład Prince Donkey, Rainbow i w ogóle. No i fajnie, że Prince Donkey też dużo daje, bo na przykład ludzie są troszkę słabsi, to mają właśnie tego Prince Donkey. Ja mam na przykład Unicorn Kittena, mam Princess Dragony Shiny, mam te Bigle, tak? A Prince Donkey ma 98,2k mocy. Tutaj moim zdaniem nadal mają do naprawienia ten daycare. Dlaczego? Jak już ktoś widzi, no to spoko, to piąteczka, ale chodzi tutaj o to, że no widzieliście, mam 20 slotów, daję 20 Prince Donkey, mam prawie 70k gemów szansę zdobyć, a tutaj jak dam sobie najlepszego 160, 136 i 2K i do tego jeszcze tu Shiny i Bigle po 115, 123, to miałem maksymalnie 40k. O co chodzi? Nie wiem, ale miałem większy lucky level na pewno z lepszymi petami, więc dla mnie ten lucky level nie wiem, czy ma znaczenie, bardziej chyba ma znaczenie, czy dacie pety takie, które dadzą wam więcej, ale dlaczego dają więcej peciszki, które są słabsze? Tego nie rozumiem, widzowie. Na pewno wykupujemy merchantów kolejnych, bo widzowie, pamiętajcie, że trzeba wykupywać merchanta, żeby dawał wam na respekcie piątym bardzo fajne rzeczy. Ja już nie mogę się doczekać. Naprawdę kupuję co się tylko da, żeby tego merchanta tu zdobyć. No wydaję moje gemy. Oczywiście to są fajne rzeczy, one są przydatne, także tutaj no nie można powiedzieć, że to jest coś słabego. No ale tak jak widzicie, ten daycare nadal ma jakieś problemy. Nie uważacie, że on ma dalej jakieś problemy? Bo tak to wygląda dziwnie, nie? Jakby troszkę ten daycare dalej tak no dziwny jest, po prostu jest dziwny, no umówmy się. Dobra, zróbmy, widzowie, nasze nasionka. Ja mam tu chyba do zebrania w ogóle. Tak, i patrzcie, nawet mamy do zebrania diamentowe, no to panie, to będzie się działo. Dobra, patrzcie, jak tutaj gemy wpadają. Mówiłem, zobaczcie, poprzedni odcinek był właśnie o tym, że to jest mega metoda dla free to play. Znaczy, poprzedni, poprzedni. Kto wie, ten wie, widzowie. Kto oglądał, ten oglądał. Jest eleganckim widzem, kto oglądał. Dobra, dajemy potki. Ja oczywiście coinowych nie robię, bo coiny mnie w ogóle tutaj nie interesują. 100 emeraldowych wtedy dostanę. Ja wolę, widzowie, zrobić tak, ja już wam pokazuję, bo niektórzy mówią, Merez, tu się nie znasz, coin plant seed jest spoko. Tak, widzowie, jest spoko, tylko nie dla takich osób jak ja, w sensie możecie mnie tam nazwać pay to win, no ale też do końca tak nie jest, bo nie mam wszystkich Game Passów, ale Przejdźmy do tej rzeczy, o co mi chodzi. Jak dostanę 100 emerald coinów w szklarni, no to muszę zasadzić te planty, muszę tam dbać i tak dalej. Dlaczego tych plantów nie sadzę, a wolę sadzić diamentowe? No bo z diamentowych mam gemy, tak? One są bardzo ważne. Z gifta, widzowie, ostatnio zasadziłem seed na gifta, dostałem large gift boxa i mogłem sobie otworzyć. Naprawdę mega fajna rzecz. I teraz tak, mamy tutaj ustawione jakie enchanty. No pod diamonds to raczej sobie wyrzucimy. Chciałbym pod coiny piątkę, pod strong pety. No i teraz, widzowie, ranga 11 by mi się przydała. Muszę wbić ją w końcu, bo się tutaj obijam. O takiego gifta dostałem właśnie z dosłownie mojego ogrodu. Ale o co chodzi? Dlaczego coin plant seedów nie sadzę? Patrzcie to. Ja 100 takich monet to zdobędę w chwilę, także naprawdę mnie to nie urządza, że ja sobie, wiecie, tam zrobię coś. Mogę tutaj nawet sobie łyknąć jakieś potki dodatkowe, jakiś treasure hunter ten słabszy. I to jeszcze biorę słabsze, widzicie. Mogę też dać oczywiście coin flagę. Mogę sobie, patrzcie, patrzcie to, to jest najważniejsze. Weźmy sobie każdego owocka, weźmy wszystko, co się da po jednym i pokażę wam, dlaczego tych seedsów nie sadzę. Uwaga, żeby raz na zawsze rozwiązać tutaj tą sprawę, że tak powiem. Możemy też coin jara tutaj wrzucić pewnie, niech sobie nazbiera się, czemu nie? I patrzcie, już mam 1000 emeraldowych coinów, a 100 się dostaje z seedsa. Czy mi się to opłaca? Oczywiście, że nie. Patrzcie to, TNT rzucam, patrzcie to, w tym momencie. 5000 emerald coinów, także mówię, no mi się to nie opłaca, ja sobie lepiej wolę kupić TNT i tutaj zarobić, naprawdę. Albo sobie nawet postać na awku i patrzcie, jak samo leci. 8 koła prawie już. Także no wiadomo, to też tutaj fortunka robi robotę, to jest 100% więcej coinów. Tutaj mamy w coin piątce też stówkę, no ale to są takie, wiecie, fortunka ma też diamenty, to jest spoko, bo tam zawiera coś dodatkowego, wiecie, to zawsze spoko, nie? Możecie dorzucić tutaj TNT i myk, i pełno coinów, także to jest najlepszy sposób na zarabianie emerald coinów, to nie oszukujmy się, jest to naprawdę potężne. W ogóle, widzowie, muszę wam coś powiedzieć, dostałem Huge Festive Cata od pewnego widza, który dosłownie mi go dał tak po prostu, bardzo mi miło, już wam pokazuję, tutaj mamy, tu z dziewczyną grałem, także <laughs> tutaj dziwne jakieś, wiecie, dziwne jakieś handle. Chciałem dać, widzowie, tak, tego Bigla chciałem dać i dałem, a dostałem Huge Festive Cata. Także no generalnie ciekawie, ciekawie tutaj, jeżeli o to chodzi. Bardzo dziękuję temu tutaj widzowi, bardzo, bardzo miło. Taki Huge Festive Cat, no naprawdę potężny huge'ik. Mamy też Forest Wyvernę, skarpetkę naszą, Reindeer Doga, skarpetkę, czyli Pastel Sock Dragona z merchu. To też jest z merchu, to też. Także no całkiem fajne. Do tego mamy Huge Happy Rocky, które no oczywiście będziemy przerabiali. No i widzowie, tak to mniej więcej wygląda. No ale ten daycare najbardziej mnie zszokował. Dlaczego? Tam jest więcej za słabsze jednostki? To jest naprawdę dziwne, nie? Jakby dalej był jakiś problem, no gdzie za problem tego nie ma co uważać, bo możecie dać właśnie Prince Donkey, te słabsze i nie musicie dawać najlepszych swoich petów, żeby dostać dużo gemów z daycare'a. Dla mnie na plus, także chyba nie będę o tym mówił Prestonowi. Znaczy, gdyby to oglądał, to by już wiedział, ale powiem wam jedno, bo też pisaliście komentarze, że przeze mnie i przez Exdara teraz już znają ten sposób i daycare'a naprawili. Widzowie, wiecie, że generalnie raczej Preston prędzej obejrzy zagraniczny YouTube i tam też było pełno filmów na ten temat, No i jakbyśmy my tego nie zrobili, no to by nikt się nie dowiedział z was. Niektórzy na tym skorzystali z widzów, także naprawdę na plus, myślę, bo ten, kto szybko to zrobił, to skorzystał. No a jeżeli chodzi o ten sposób, to wiadomo było, że w końcu to naprawią, a jeszcze zagraniczne osoby od razu po nas nagrały, także generalnie, no myślę, i nawet wcześniej pewnie ktoś tam nagrał. No nie wiem, nie znam wszystkich, nie? Także na pewno było to już wcześniej pokazane, no i Preston to załatał, to było pewne, że i tak to załata. Także kto złapał, ile dał radę, no to po prostu ma, tak? Ja też złapałem troszkę z tego. Chciałem się z wami z tym podzielić, no i w sumie tyle, nie? Wiadomo, że zawsze to naprawią, bo nie powinno być takich błędów w grze. Ale wiecie, o, proszę bardzo, tutaj ciekawy nick, nie powiem, ten nick jest troszkę sus, nie? W sensie, jeżeli chodzi o Robloxa, możesz dostać bana, panie kolego, ale dziękujemy za wsparcie. Widzowie, 69. miejsce klanów, naprawdę fajnie. Mamy też trzeci poziom, dla tych, którzy chcą dołączyć, mówię, mamy trzeci poziom, mamy damage 12% więcej na wszystkie pety, pet walk speed 3% i 20 walk speeda normalnego. Clan boost trzeci, to jest naprawdę dużo, dlatego jesteśmy w topce i dlatego wymagam dużo gemów i będę podnosił za niedługo do 2 milionów wpłaconych, widzowie, że musicie mieć minimum, ale najlepiej wpłacajcie ile tylko się da. Jak tu na przykład Adrian ma prawie 5 milionów, niech nadal wpłaca, niech Adrian wpłaca ile wlezie, tak samo Jadek, Flop, wpłacajcie wszyscy ile wlezie, bo chcemy być dalej w topce. Poza tym, widzowie, żeby was zmotywować, ci, którzy chcą wbić to wpisowe milion i wtedy inwajtuję, no i też później wpłacacie codziennie, nie? Codziennie wpłacamy kilkadziesiąt tysięcy, 100 tysięcy, 500 tysięcy, kto ile woli, ale wpłacamy dużo, bo mamy 69. miejsce i jesteśmy bardzo blisko rabarbarków Puzonika, widzowie. Musimy Puzonika przegonić. Nie ma, że nie, widzowie. Patrzcie, to jest kilka tutaj chwil. Mamy trzeci poziom, on pewnie też ma trzeci, myślę. Takiego clan boosta, w sumie nie wiem, ale wiem, że tutaj właśnie go mamy do przegonienia. Exdara już przegoniliśmy, jest pod nami. Jeżeli chodzi, widzowie, o kolejne jakieś polskie klany, które znam, no to jest tutaj Wojan, ale Wojan tylko wpłacił 100 milionów i nikogo nie zaprasza chyba. Znaczy, nawet jeśli zaprasza, to jakoś to im słabo idzie, więc spada cały czas. No i Drowerku, wiadomo, 20, także naprawdę grubo.